Chciałem opowiedzieć o typowym zawieszeniu przednim produkowanym przez Volkswagena, Audi od połowy lat dziewięćdziesiątych. To jest wielowahacz. Wymiana końcówki drążka kierowniczego to jest prosta robota. Jest wiele tutoriali w sieci, w których można się dowiedzieć, jak to zrobić. Mało kto jednak wspomina o regulacji wysokości zamocowania przegubu. Jak widzimy, przegub ma wycięcie tutaj i można go zamontować w różnej pozycji, znaczy różną wysokość można uzyskać. I ta śruba górna to nie jest tylko śruba do blokowania go w górnej pozycji poprzez jej dokręcenie do, do, do samej góry, tylko to jest śruba, którą reguluje się położenie tego drążka podczas pomiaru geometrii. Trzeba ją poluzować, żeby podciągnąć do góry, wkręcić przy lekko zablokowanej śrubie, która nakrętka tutaj jest, która blokuje ruch tego drążka. I teraz zwykle to, co wi- widzę czasem, to zamontowane jest w górnym położeniu, dokręcona maksymalnie ta śruba i tu nie ma luzu pomiędzy tą gumą w żadnym wypadku. W nowszych drążkach tam jest specjalnie, żeby ta guma miała się co, o co oprzeć. Przy innej regulacji jest, jest podkładka, także to się nie musi opierać nawet o metal tej zwrotnicy, właśnie o to chodzi. I teraz położenie tego przegubu umożliwia regulację parametru toe constant, który jest podawany równolegle z parametrem toe, czyli zbieżność, jakby stałość zbieżności i zbieżność. Parametr toe constant mówi o zmianach zbieżności w zależności od ugięcia samochodu. To jest istotne do prawidłowej stabilności podczas hamowania i przyspieszania, kiedy przód samochodu unosi się albo opada. Raz, że zmiany muszą być równe z każdej strony, by uniknąć ściągania. A dwa, zmiany muszą odpowiadać zamysłowi konstruktora, bo on tam przewidział, że podczas przyspieszania na przykład zbieżność się zwiększa, podczas hamowania zmniejsza. To jest różnie. I podczas regulacji zbieżności należy wykonać dwa pomiary dla normalnego położenia zawieszenia. Tak to, co wszyscy robimy i wszystkie stacje diagnostyczne zrobią, to nawet te takie mało zaawansowane. I drugi pomiar, którego już niewielu robi, to jest pomiar po uniesieniu przodu samochodu sześćdziesiąt milimetrów podnośnikami. I podczas dokonywania tego drugiego pomiaru wartość zbieżności musi być zgodna z parametrem toe constant. Jeżeli nie jest, to wtedy należy zmienić położenie tego drążka, bo na ten drugi pomiar po podniesieniu samochodu o sześćdziesiąt milimetrów większy wpływ ma położenie tego drążka. Co nie dość, że samochód jakby odchodzi nam coraz bardziej od, od osi tutaj, w której jest przekładnia kierownicza, dwa odsuwamy to jeszcze, jeszcze bardziej. Na nowszych maszynach, które odnoszą geometrię i też zbieżność do osi samochodu, a nie tak jak kiedyś mierzyło się zbieżność centymetrem przy przednich kołach, czy, czy jakimś przyrządem metalowym, który tam to próbował zmierzyć, ile to jest zbieżne, widać będzie, czy zmiany zbieżności po uniesieniu samochodu są zgodne ze specyfikacją producenta. Co ważne, czy są równe po, po obu stronach. Bo one, jeżeli nie będą równe, a zbieżność będzie z każdej strony zmieniała się inaczej, inna charakterystyka będzie zmiany tej zbieżności, to samochód najzwyklej w świecie będzie nam ściągał. Podczas hamowania będzie niestabilny przy przyspieszaniu, trzeba będzie też jakiś taki, zacznie się robić narowisko, trzeba będzie cały czas tą kierownicą kontrolować. I duże rozbieżności w, w, właśnie w tych pomiarach powodują ściąganie nawet przy idealnej zbieżności ustawionej na maszynach podczas normalnego położenia zawieszenia. Podczas wymiany drążka kierowniczego, końcówki drążka przegubu kulowego tutaj, należałoby zwrócić uwagę na wysokość zamontowania. Czy, czy tu ktoś celowo nie zostawił trochę luzu, tak jak mówię, w tych nowszych drążkach, żeby ta guma mogła się opierać na czymś, a niekoniecznie na zwrotnicy jest podkładka, i zostawić ten luz, zapróbować zamontować drążek w takim samym położeniu, w jakim on był wcześniej. Jeżeli nie mamy do dyspozycji albo nie chcemy czy, czy jechać na, na stację diagnostyczną, która będzie wiedziała, jak ustawić czy zmierzyć ten parametr toe constant. Amatorzy, którzy borykają się ze ściąganiem samochodu w jedną czy w drugą stronę, mogą spróbować e, eksperymentować, jeżeli nie wiedzą, jak to było, no opuścić raz jedną stronę i puścić lekko, sprawdzić, jak samochód będzie się zachowywał. Raz drugą stronę, sprawdzić, jak samochód będzie się zachowywał. Może to pomoże w, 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 po, przy poszukiwaniu niewiadomego pochodzenia ściągania przy hamowaniu. Bo położenie tego, tej końcówki drążka będzie wpływało tylko na hamowanie i na przyspieszanie. Jazda jednostajna, kiedy zawieszenie jest podniesione, nieopuszczone, znaczy no, nie idzie do góry ani na dół, jest no, normalna, nominalna wysokość. Większy wpływ na ściąganie wtedy będzie miało tak zwane pochylenie i wyprzedzenie sworznia To jest wartość, to są te, to jest teoretyczne stwierdzenie, ale ono występuje. Teraz to jest, ten ruch jest bardzo skomplikowany, ale to też można mierzyć. Ustawia się to, to zawieszenie pozwala na dosyć precyzyjne, może nie ustawienie wartości bezwzględnych, ale na wyrównanie ich z każdej strony, bo wahacze, <clears throat> tutaj akurat wisi zacisk, ale wahacze są przykręcone do, do ramy, do ramy, na której najczęściej wisi silnik albo, albo jest część zawieszenia i tą ramę można przesuwać, powodując, że można ją trochę przesunąć do przodu, do tyłu, można ją przekręcić lekko, przez co dół, punkt, w którym wahacze się schodzą, przesuwa się, jakby przesuwając, przesuwając cały dół zwrotnicy i w ten sposób możemy wyregulować to wszystko dosyć dokładnie. To jest precyzyjne zawieszenie. Ono naprawdę potrafi pracować doskonale. W starych samochodach ze zużytymi poduszkami na, na wózkach, na, na tych ławach, na wahaczach. Zaczyna się prowadzić źle, ale może się prowadzić naprawdę bardzo dobrze. I, i, i ten detal, o jakim pomyśleli konstruktorzy tego samochodu, czyli jeszcze dodatkowa regulacja tego parametru toe constant, czyli stałości, znaczy stałości, odpowiedni, odpowiedniej zmiany zbieżności w zależności od ugięcia zawieszenia, to jest bardzo istotna, może no istotna rzecz, która mówi o tym, że <clears throat> to zawieszenie było rzeczywiście bardzo dobrze przemyślane i, i można je bardzo dobrze, znaczy można je wyregulować i, i uzyskać świetne rezultaty. Ale to zadanie z gwiazdką dla chętnych.